Co to znaczy łowić w pierwszej linii? Część pierwsza. Zazwyczaj, kiedy przybywamy na łowisko, mamy do dyspozycji dwie wędki. Mowa oczywiście o wędkarstwie feederowym lub methodfeederowym. Skupię się dzisiaj na tym drugim. Zazwyczaj lokujemy swoje zestawy na dwóch dystansach, dalszym oraz bliższym. I teraz patent. Niezależnie od tego, czy łowisz na P Z W, czy na komercji, warto lokować swoje zestawy bardzo blisko brzegu, dziesięć piętnaście metrów od waszego stanowiska. Jest natomiast jedna kwestia, która wymaga tutaj szczególnej uwagi, to znaczy nęcenie. Poza tym, że podajemy nasz towar do metody bardzo małymi podajnikami, żeby robić jak najmniej plusku, to regularnie co dziesięć piętnaście sekund dostrzeliwujemy w miejsce podawania podajnika trzy cztery ziarna peletu lub peletu z kukurydzą. Zobacz kolejną część w następnym filmie.